Wszystkie, wszyscy, te, ci, czyli udręka moich uczniów. Pamiętajcie, wszystkie i te używamy, kiedy mówimy o rodzaju niemęskoosobowym. Okej, okej, ale co to jest ten rodzaj niemęskoosobowy? Do rodzaju niemęskoosobowego należą kobiety, zwierzęta, przedmioty, zjawiska, wszystko, co nie jest mężczyzną. Wszystkie i te kobiety, pacjentki, klientki, ale też telefony, samochody, zwierzęta, psy, problemy, pliki, zdjęcia, książki, podręczniki, swetry, kurtki. A wszyscy i ci użyjemy z rodzajem męskoosobowym. I do tego rodzaju męskoosobowego należą mężczyźni, a jeśli z mężczyznami są kobiety, to one również należą do rodzaju męskoosobowego. Więc wszyscy i ci ludzie, klienci, studenci, pacjenci, lekarze, prawnicy. Mam nadzieję, że teraz połączenie wszystkie, wszyscy, te, ci z rzeczownikiem będzie odrobinę łatwiejsze. Poćwiczcie i napiszcie więcej przykładów w komentarzu.